Czy wierzycie w świętego Mikołaja?
Nie.
Nie, to nie dostajecie prezentów na święta pod choinkę.
Nie wiem.
Nie wiesz. A co byście chcieli dostać od Mikołaja, jeżeli taki prawdziwy jest?
Motor.
Zależy jak, jak jest bogaty, to skutera.
Simpson en- Simpsona Enduro.
A to jest świ- y, prawdziwy święty Mikołaj, jak myślicie?
Nie wiem.
Nie, nie wygląda na takiego.
Ale chyba nie.
Kiedyś wierzyłem, jak byłem małym. Oczywiście dla dzieci jest, istnieje.
A ty wierzysz w świętego Mikołaja?
Nie.
Co byś chciał dostać od Mikołaja?
Już powiedz, co dostałeś.
To.
Czołg.
To już był u ciebie Mikołaj. Czy wierzycie w świętego Mikołaja?
Mm, wierzymy.
Wierzymy.
Kiedy do was przyjdzie?
No właśnie, Wigilię oczywiście.
A jak myślicie, ten tutaj jest prawdziwy?
Nie.
A co byście chciały dostać od Mikołaja tak na święta?
Uuu, bardzo wiele rzeczy. Ja bym chciała dostać ekstra Porsche przede wszystkim. Mnóstwo pieniędzy chciałam, taką, taką wielką skarbonkę z mnóstwem pieniążków, że mogła sobie pokupować to, na co będę miała ochotę przy okazji, nie? No oprócz tego jeszcze oczywiście, Beata, co byśmy jeszcze chciały?
Co?
Bilet gdzieś y, na przykład na jakąś świetną podróż na Hawaje albo coś w tym rodzaju.
Czy myślicie, że prezenty tego typu są w zakresie świętych Mikołaj obecnie?
Niestety. Nasz, nasz Mikołaj raczej będzie w tym roku biedny, także przykro nam bardzo.
Go! Proszę, ależ proszę bardzo, proszę. O, nawet czarna murzyna prosto z Afryka życzy wam wszystkiego najlepszego na święta.
Prawdziwa murzyna wam życzy, dobre, samo.
Proszę. Oj, trochę spadło. Proszę bardzo.
Samo szczęście.
Samo szczęście ze mną chodzi dzisiaj w postaci czarnego murzyna.
Miejcie miłość, dobroć, ludzie. Pa!
Proszę, dziecinka z mamusią, proszę.
Ale nic więcej. Więcej życzenia z Afryki ciepłe, gorąca miłość z Afryki.
Lepsze, lepsze święta przyjdą w następnym roku. Świętego Mikołaja. No, proszę, no, jutro będzie więcej, gwarantuję.
Jutro będzie gorąco.
sto procent, proszę bardzo, od świętego Mikołaja, proszę bardzo, od świętego pani.
Afryka, Afryka. Proszę, proszę.
A ty tutaj, a proszę bardzo, od świętego. O, taki jestem dobry dzisiaj. Proszę, od świętego Mikołaja, proszę, proszę, proszę bardzo, od świętego, no.
Wszystkiego dobrego. Pa.
I dla ciebie też mam cukierki, proszę.
Merry Christmas. Bye bye.
Proszę, dziecinko, od świętego Mikołaja. O, nie dorzucę niestety, święty nie dojdzie tak wysoko, ale jutro przyjdę, jutro przyjdę, nawet proszę bardzo.
Od świętego Mikołaja, proszę bardzo! Proszę, dziewczynko, od świętego Mikołaja, proszę! Proszę od świętego Mikołaja! Proszę bardzo, od świętego! Proszę od świętego Mikołaja! I widzisz świętego Mikołaja! Jutro nie będzie pod choinką nic! Mikołaja, proszę bardzo, proszę!
A dla mnie też jest Dziękuję.
Ale oczywiście, proszę bardzo!
Dziękuję.
Proszę bardzo, od świętego Mikołaja, proszę! Proszę, proszę bardzo, będzie lżej, będzie lżej!
Ale
Mikrofon do niego daj.
Czekoladą smarowany i się cieszy.
Co myślisz o tym?
Czy to jest bezsensowne?
A czy wierzycie w świętego Mikołaja?
Proszę?
Wierzycie w świętego Mikołaja?
He?
Ale to, co się tu dzieje, jest bez sensu.
Pewnie.
A co byście chciały dostać od Mikołaja?
No ja, łyżwy.
Ludziska!
Ja magnetofon.
Takie samo piękno za parę dni mieć będziecie! Mówię wam dziś, aby tego błędu nie popełnić za kilka dni. Czy tylko na to czekacie? I nie po to wycinajcie tą choinkę, aby uczcić święta zimowe.
Z czego?
Co pan sądzi o tym, co się tu dzieje?
Nie rozumiesz rumuński.
A.
Rozumiesz?
Nie.
I'm sorry.
Okej.
Przemyślę i dopiero powiem. No.
Dobrze, dziękuję.
Proszę pana, dopiero wyszłam, nie, nie, nie wiem, co tu się dzieje, zaglądam właśnie, patrzę. Czemu? Coś ciekawego innego. Można popatrzeć miło. Kto ma czas poczekać.
Jaką pani ma choinkę w domu? Sztuczną czy prawdziwą?
Sztuczną. Bardzo bym chciała mieć prawdziwą dla dzieci, ale mam za małe mieszkanie, żeby była prawdziwa. <laughs> Niestety musi być sztuczna. I to tak ciasno ułożona, żeby jak najmniej miejsca zajmowała.
Jaką pan ma w domu choinkę? Sztuczną czy naturalną?
Ja mam na przykład naturalną. Bo sztucznej to nie używam, nie używam w ogóle, nie?
Po prostu myślę, że to robią dobry przykład ludziom, dają na święta i tak dalej.
Przede wszystkim może robią świadkowie Jehowy.
Tak, no.
Moim zdaniem.
Pani uważa, że to są świadkowie Jehowi, tak?
Tak.
Aha.
Przede wszystkim jest lekceważenie choinki, co ja tak samo uważam, że choinka to jest niczym. To jest nic. Bo a kto wie, kiedy urodził się Chrystus? Od tego może zaczniemy. Kto wie, kiedy urodził się Chrystus? Czy akurat była choinka, jak się Chrystus urodził?
Czyli pani również, jak pan, uważa, że to jest dobry przykład e, to, co ci panowie tu przedstawiają.
No, moim zdaniem tak.
Bardzo dobry.
Moim zdaniem tak, na pewno.
Bardzo dobry. To jest,
Więc państwo...
Nie wiem, każdy ma w ogóle według sobie swój, swój pogląd i tak dalej, nie?
i, nie wyznaję wiary ani katolickiej, ani świadków Jehowy.
Ale
W tej chwili zaczęłam się uczyć wiary świadków Jehowy
Czy to są świadkowie Jehowy?
Nie.
i poznaję, poznaję tą wiarę i ta, wiem, że ta wiara jest dobra. Bo ja, będąc w wierze katolickiej do tej pory, wyznawałam, że Chrystus się urodził, że było tak, a nie inaczej.
Że e, na ten temat, co tu się dzieje.
Bardzo dobrze. Tak powinno by być.
Czy jest pani przeciwnikiem naturalnych choinek?
Nie. Bardzo dobrze. Ja uważam, że tak powinno by być.
Znaczy, że każdą choinkę powinien spotkać taki los?
A to znaczy yy, choinki naturalne. Naturalne, ale po prostu, żeby nie, nie były ścinane z lasów, tylko tak jak mówią.
To jest siesta ekologiczna, tak?
No, ekologiczne.
Siesta ekologiczna, tak? Czy...
Nie, nie.
A no to na jaki to cel jest? Jaki to cel jest?
<laughs> Dobra.
No idzie, chodź. Idzie.
Się nabrał.